Witajcie moi kochani, to jestem ja, Mareł. Jest poranek. Co prawda nie jest poniedziałek, ale żeby tradycji stało się zadość. To jest poniedziałkowy mareł poranny, pa, pa, poniedziałkowy mareł poranny. Zanim przejdę do rzeczy, dzisiaj rzeczą jest... E, nie wiem dlaczego za każdym razem jak zaczynam mówić, zaczynam przełykać ślinę i to jest potem strasznie słychać jest. Moi drodzy, zanim przejdę do rzeczy, a rzeczą dzisiaj jest motywacja. Ale spokojnie, nie będę próbował was motywować do czegokolwiek, ponieważ yy, nie umiem. Sam jestem osobą średnio zmotywowaną, dosyć leniwą. Tak więc zamiast próbować wymyślać yy, sposoby, na jakie mogę was zmotywować do działania, żebyście osiągali swoje cele, bo pamiętajcie, że dopóki walczycie, to jesteście zwycięzcą i nie możecie się poddawać. Za każdym razem, kiedy upadacie, musicie wstawać, musicie wstawać jeden więcej raz niż upadacie. Nie będzie tutaj tego rodzaju przemowy, nie będzie przewody a la Rocky Balboa. Doesn't matter how hard you can get it. Nie, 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 nie będzie takich rzeczy. Bo to nie, znaczy nie jestem sam szczególnie osobą zmotywowaną chyba, żeby rzeczywiście jakieś nie wiadomo jakie rzeczy osiągnąć. Znaczy, trzeba rzeczywiście, moim zdaniem, żeby móc motywować innych ludzi, żeby w ogóle mieć legitymację do tego, żeby na Instagramie czy gdziekolwiek indziej pisać takie pierdoły właśnie w stylu dawaj mordo, musisz kurwa dążyć do... To żeby takie rzeczy robić, to trzeba samemu rzeczywiście coś osiągnąć. W sensie, jeżeli coś takiego mówi czy pisze osoba, która, nie wiem, schudła sto kilo i teraz biega maratony, albo ktoś, kto się, nie wiem, mistrz świata w czymś tam, wlazł ktoś na K dwa w samych majtkach. Wiecie, coś rzeczywiście musi być tutaj na rzeczy, żeby taka osoba mogła się mądrzeć na ten temat. Natomiast zanim przejdę do tego, co chciałem powiedzieć, stwierdzam, że potrzebuję, tak jak patrzę na to ujęcie, bo ci, co mnie tylko słuchają, to nie, nie widzą, bo tylko słuchają, ale ci, co oglądają na YouTubie, to by mi się przydała dwa razy szersza ta szafka i wkurwia mnie ta zasłonka, że ona taka szara jest. Chociaż ja lubię szary kolor i w studio było ostatnio nawet... Studio. W studio ostatnio było remont i jest szaro, ale fajnie, zobaczycie zresztą, niedługo może nagram jakiś nowy podcast z gościem, to zobaczycie, jak się fajnie, tak się fajnie się robi, tak miło, przytulnie. Tylko to ja chciałem powiedzieć, zanim przejdę do rzeczy. A co chciałem przejść do rzeczy? Lubicie, jak tak pierdolę od rzeczy, co? I nie mogę w ogóle dojść do puenty, już tam niektórzy po prostu kurwa mareł, ja pierdolę, mów już, kurwa. Nie, nie możecie tego wytrzymać, co? Jak tak po prostu gadam dookoła. Ale lubię gadać. A jakby wam się nie chciało tego słuchać, to byście już dawno wyłączyli. Zresztą ja mam nadzieję, że kilka osób takich niezdecydowanych tak się jeszcze łudzą. A może on sprzeda jakiś taki patencik, mordeczko, na tą motywację. Taki patencik opierdoli zaraz.
Że po prostu mucha nie siada, komar nie kąsa. A nie, nie sprzedam. Chciałem tylko powiedzieć, jakby jedyne co mogę dla was zrobić, to spróbować was przekonać do tego, żebyście zastanowili się aktywnie nad tym, co was tak naprawdę motywuje. Tak naprawdę motywuje, bo po, podam przykład, mój przykład. Mnie motywują różne rzeczy do działania, natomiast niewystarczająco dobrze rzeczy, żebym rzeczywiście jakieś nie wiadomo jakie osiągnięcia w życiu osiągnięcia osiągnął. Nie wiem, tak się mówi? Chyba tak się mówi. Natomiast co mnie motywuje? Motywuje mnie na przykład, mam tak, ja mam sporo takiej negatywnej motywacji, takiej trochę niezdrowej, ale motywuje mnie na przykład, zawiść mnie motywuje. Tylko taka, no w sumie to jest już kwestia sporna, czy, czy w ogóle może być coś takiego jak pozytywna zawiść, ale mi się wydaje, ja to tak, ja to tak sobie tłumaczę, że to jest taka pozytywna zawiść. Mianowicie, jak ja widzę kogoś, kto ma lepiej ode mnie w jakiejkolwiek sferze, to może być lepiej ode mnie w sferze, ma lepszą pracę, lepiej zarabia, ale to może być lepiej ode mnie, szybciej biega, wyżej skacze, whatever. To może być po prostu cokolwiek, tak? Co, ktoś, ktoś lepsze podcasty nagrywa z lepszą, nie wiem, jakością, ma fajniejszych gości, cokolwiek. Czy nikt nie ma fajniejszych gości ode mnie? Moi goście są najfajniejsi. W ogóle, kurwa, teraz powiem, że ktoś ma fajniejszych gości, powiem, wyjść, że ja mam chujowych, ludzie nie będą chcieli już w ogóle do mnie przychodzić. I taką mam, tak mi się wydaje, że pozytywną zawiść na zasadzie, że chciałbym, znaczy chciałbym, mam energię do tego, motywację, żeby włożyć więcej pracy w to, co robię, żeby znaleźć się na miejscu, no może nie na miejscu tej osoby, ale żeby być w tym samym miejscu, co ta osoba, może w ten sposób, że nie chcę być tą osobą, natomiast chciałbym mieć coś takiego, jak ta osoba, tej osobie udało się wypracować, czy po prostu mieć, wypracować to samemu. Tam jest taka zawiść, mnie trochę tak widzę takiego gościa, który tak myślę, kurwa, no, no, no nie chodzi na te treningi tak często jak ja, no, albo, albo dużo krócej chodzi, albo no po prostu no byle jak te ćwiczenia robi, ale dźwiga więcej, biega szybciej, skacze wyżej, no wszystko po prostu, wszystko, wszystko po prostu, wszystko źle, a czy wszystko źle u mnie, wszystko dobrze u niego. E, z drugiej strony patrzę, no jakiś podcast jest na przykład, bo teraz przecież tym się, jakbyście się nie zorientowali, e, tym się, w to się wkręciłem i widzę, no ktoś kurna, no nieciekawie mówi. Klikanie jakieś w tym mikrofonie, no to, to w ogóle to nie jest jakiś mikrofon, tylko tak jak kiedyś w Amerykańskich, bo to chyba w Polsce nikt tego nie robił, ale w amerykańskich filmach takie były dwie puszki ze sznurkiem przeciągniętym i można było sobie, można sobie było gadać przez tą puszkę tak w ten sposób, nie? To, ta, to takie jest wrażenie, jakby ktoś w taki sposób właśnie nagrywał z takim dźwiękiem te podcasty i patrzę, a on kurna tych lajków więcej i tych w ogóle odsłuchań, znaczy, znaczy ile odsłuchań to tam akurat nie wiem, ale jakoś tak no mi się wydaje, że tak jakoś lepiej idzie to sobie. Tak myślę, kurwa, no ja coś tutaj źle robię, inaczej powinienem do tego podejść. Taka, taka zawiść, ale taka nie na zasadzie taka zawiść, że jak ja widzę, że komuś idzie lepiej, To ja bym najchętniej go polał benzyną i podpalił. Tylko taka zawiść, że no, no, no zazdroszczę, zazdroszczę ludziom, ale bardziej na zasadzie takiej, żeby samemu się trochę bardziej postarać. Natomiast ja mam z drugiej strony słomiany zapał, e, więc, mm, więc, więc no nie zawsze wystarcza go na to, żeby te cele osiągnąć. Przeważnie, rzadko bardzo wystarcza. Bo dużo się mówi o motywacji, ale to jak się mówi, o, o czym mówię, żeby się rzeczywiście zastanowić nad tą motywacją, bo się mówi na przykład, że no musisz znaleźć motywację, żeby być lepszą wersją siebie. No okej, ale dlaczego? Dlaczego bycie lepszą wersją, znaczy ja mówię, że to jest zły pomysł, tylko żeby się zastanowić, dlaczego bycie lepszą wersją siebie, cokolwiek to kurwa oznacza, musi być yy, akurat zajebistym pomysłem dla ciebie. Co to w ogóle znaczy? Co, co, że, że co? Żeby się właśnie nad tym zastanowić, albo co, właśnie co to znaczy konkretnie być lepszą wersją siebie, albo z drugiej strony yy, jaka motywacja idzie za tą motywacją, w sensie, no ja chcę być lepszą wersją siebie. Co to ci ma konkretnie dać? Co to ma konkretnie zmienić w twoim życiu? Mi się wydaje, że jakby motywacja taka hasłowa, taka, taka wzniosła, ogólna, wielka, taka wspaniała, pachnąca i kolorowa, to jest spoko, ale dopóki się nad nią człowiek trochę nie zmóżdży, nie zastanowi, nie rozłoży na części pierwsze, nie spróbuje jakby na prostsze rzeczy sobie tego rozłożyć, takie, no bo jestem zajebiście zmotywowany, bo chcę być lepszą wersją siebie, bo chcę być chudy. Bo chcę być, bo nie jestem chudy, jestem nie chudy, chcę być chudy. No dobra, tylko tak. Co ci da to, że będziesz chudy? Chuda. Bo no, że będę ładnie wyglądać. No dobrze. Ale to yy, co to znaczy ładnie wyglądać? Ja znam bardzo dużo brzydkich, chudych ludzi. Bardzo dużo. Czy że będę zdrowszy? No okej, ale czy, yy, czy to jest rzeczywiście... Bo to jest, bo dużo ludzi... Nie, wiesz, ja to tak dla zdrowia... Nie. Na, na pewno? Na pewno? No, wydaje mi się, że jednak bardziej dla tych, dla tej kwestii właśnie estetycznej jednak ludzie się decydują na takie rzeczy. Um, I zastanowić się, czy to jest rzeczywiście, że czy jakby to, czy to akurat bycie ładnym jest rzeczą, do której dążysz. No mi się wydaje, że nie, że to, znaczy, no, no są tacy ludzie, którzy tak, ale mi się wydaje, że prędzej może chodzić na przykład tak, takie ogólne poczucie akceptacji, po prostu. Bo na przykład teraz czujesz się, znaczy oczywiście ja zmyślam, wymyślam jakąś tam osobę sobie, tak, ale na przykład Jestem gruby i brzydki, więc mnie nikt nie lubi, więc chcę być chudy. Skrót myślowy, będę chudy, będą się wszyscy lubić, nie? A może jesteś po prostu idiotą, grubym idiotą i niezależnie od twojej wagi nikt cię nie będzie lubił. Może. Nie, nie wiem. Może nie, ale może tak. E, więc żeby zastanowić się rzeczywiście nad tą rzeczą, która nas motywuje. Czy, czy nam zależy na tym, żeby być chudym, żeby być chudym? Czy żeby być chudym, żeby być zdrowym? Czy żeby być chudym, żeby być ładnym? Czy żeby być chudym dlatego, bo tak naprawdę problemem jest to, że chcemy być akceptowani, żeby ktoś nas poklepał po plecach i tak dalej. To od razu wam mówię, że znam bardzo dużo chudych osób, których nikt nie ma ochoty poklepać po plecach, co najwyżej po głowie baseballem. Że znam z drugiej strony dużo osób grubych, których wszyscy kochają, uwielbiają, przytulają i w ogóle o Jezus. Więc większość tych motywacji może... Znaczy super jest mieć motywację do działania i super jest mieć motywację, to jest bo też, żeby zaraz nie wyszło, że ja tutaj ludzi demotywuję do czegokolwiek, żeby czegoś nie robili. Nie, mi bardziej chodzi o to, żeby się zastanowić nad sobą trochę, czasami poświęcić sobie troszeczkę czasu takiego yourself time, takie just for you, żebyście się po prostu zastanowili nad sobą, pomyśleli, co rzeczywiście, tak troszeczkę tak teraz powinienem kadzidło odpalić i powinniście zastanowić się nad sobą i nad swoimi potrzebami. Powinniście odkryć swoje prawdziwe wewnętrzne ja, ale tak trochę jest. Trochę brzmi to głupio, ale tak trochę jest. Bo dopiero w momencie, kiedy znajdziecie taką prawdziwą przyczynę tej... Bo to troszeczkę ciężko jest to słowami opisać, no bo czym jest do końca motywacja? W sensie motywacja to jest jakiś cel, który mamy przed... Znaczy nawet to nie jest cel, który mamy przed sobą. Bo cel można mieć, bo można mieć jakiś cel przed sobą, a nie mieć motywacji do jego osiągnięcia, tak? To jest jakiś... Przeważnie motywacja jednak wywodzi się z tego, że chcemy mieć... Znaczy no przeważnie zawsze się wywodzi z tego, że chcemy mieć coś, czego nie mamy. Tyle tylko, że żeby rzeczywiście móc to osiągnąć, no to trzeba się poważnie zastanowić nad tym, czego rzeczywiście nie mamy i co jest tym czymś. Boże, jak się kurwa mądrze zrobiło. Co jest tym, ale będę sporo przeklinał tak, żeby to wyważyć, żeby nie było za mądrze. Co jest tym czymś, co rzeczywiście kieruje nami, bo jeżeli będziemy, ja tak się czepiłem tego odchudzania, no bo sam się kiedyś odchudziłem te czterdzieści parę kilo, jakby no też dużo, w ogóle to jest też problem dla wielu osób, więc troszeczkę łatwiej możemy o tym mówić, ale to, to może być cokolwiek, nie? Że chcę mieć, mam motywację, żeby mieć zajebiście fajny samochód. Okej, okay, co ci da ten samochód? No, że, że ludzie będą mnie podziwiali. No jak wynajdziesz leka na rak, lek na raka, to też cię będą podziwiali. Wiecie, jakby, żeby znaleźć sobie ten, że, żeby to, wszyscy, cała akceptacja sprowadza się do albo, no, proszę, powiedziałem akceptacja? Już widzicie, wychodzę tak, znaczy nawet nie wiem, czy tak powiedziałem, pewnie tak, ale wychodzę myślami do przodu. Cała motywacja jakby sprowadza się do tego, że chcemy być akceptowani przez innych i lub, niepotrzebne skreślić, przez siebie.
I, i tak jest w zasadzie na dobrą sprawę zawsze. Po prostu mogą to być różne rzeczy, co do których po prostu próbujemy dążyć. Bo są oczywiście tacy ludzie, nie wątpię, że są jakieś pojedyncze jednostki na tym świecie chodzące, mechanizmy białkowe, które są rzeczywiście motywowane tylko i wyłącznie tym, żeby być jak najlepszym, że interesuje ich tylko rozwój, ale też z drugiej strony no, chociaż nie, nie wierzę w to, bo nawet taki David Goggins, może część z was kojarzy takiego pana, nawet taki David, David Goggins, który jest po prostu chodzącą e, fabryką motywacji i e, takiego pompowania ludzi do działania, no to też jakby robi to, co robi po to, żeby móc siebie zaakceptować, że tak, że tak by, no właśnie to jest ta, ta jego lepsza wersja siebie. E, natomiast dobra, tak się trochę zapętliłem w tym wszystkim, ale chyba wychodzi na to, że tak na dobrą sprawę nie powinniśmy się przejmować. Boże Jezus, jak się mądrze zrobiło, nie. Że wychodzi na to, że nie powinniśmy się przejmować akceptacją innych, tylko swoją, co oznacza, co nie oznacza, że nie powinniśmy nic robić. I po prostu usiąść i się zaakceptować. Nie jestem gruby, ale zajebiście. Kurwa. Ej, ja już, już nie potrzebuję. Nie, nie o to chodzi. Tylko że może po prostu na troszeczkę innych aspektach, na troszeczkę innych zmianach powinniśmy się skupić, żeby tą samoakceptację osiągnąć. W przypadku niektórych może wystarczy samo takie samo uświadomienie, że tak naprawdę to nie chodzi mi o to, żeby, nie wiem, innym się podobało, tylko mi, kurczę, trochę za mądrze się zrobiło. Chyba wykraczam poza swoje kompetencje bardziej niż mi się wydawało na samym początku tego nagrania. Troszeczkę, troszeczkę inaczej brzmiało to wszystko w mojej głowie niż w momencie, kiedy zacząłem gadać. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Dawno nie nagrywałem marełów porannych żadnych, więc może troszeczkę wyszedłem z wprawy. Nie wiem, może powinienem o kiełbasie rozmawiać. Mówić. Znaczy rozmawiać. Zresztą jakbym miał rozmawiać ze sobą, to musiałbym głosy zmieniać. Jakbym mówić, może powinienem o kiełbasie. Na przykład. Podwawelskiej. W Żabce jest dobra kiełbasa. Jak ona się nazywa? Żona kupuje. Cholera, nie mogę sobie... Wolarek. Kiełbasa od Wolarka. Bardzo dobra kiełbasa. W Żabce. Kto by pomyślał? Bardzo dobra kiełbasa. W każdym razie. Yy, no to był, to był, to był temat, w którym się czułem zdecydowanie bardziej tak pewnie. Kiełbasa. Yy, w każdym razie, kochani, zastanówcie się nad swoimi prawdziwymi motywami. Motyw... Nad... O! Zastanówcie się nad motywami swojej motywacji. Co motywuje waszą motywację? Tego się nie spodziewaliście. Kurwa, jaka incepcja. Zastanówcie się nad tym, bo może się okazać, że niepotrzebnie jakby spalacie swoją jakby energię, którą macie do tego, żeby cokolwiek zmienić i zrobić w swoim życiu, do tego, żeby osiągnąć rzeczy, które tak na dobrą sprawę w dłuższym okresie i tak was nie uszczęśliwią.
Nad in- czym innym może się trzeba skupić. I ja to też do siebie mówię, bo to tak fajnie ja sobie pogadałem. Kurde, chyba jednak wyszło na to, że trochę z life coachowałem was tutaj. Przepraszam. Nie chciałem. Naprawdę nie chciałem, naprawdę w mojej głowie inaczej to wyglądało. Ale w każdym razie, no dobra, no już trudno. Wlazło się w ten las, to teraz trzeba znaleźć ścieżkę wyjścia. Że trzeba się zastanowić nad sobą, nad swoimi potrzebami, nad swoimi problemami i rzeczywiście znaleźć to, ta, żeby to była taka zmiana, która wam przyniesie największą korzyść. Mi się wydaje, że najwięcej nam brakuje jakby możliwości pogadania sobie. Ja dlatego lubię sobie gadać. Czasami tak trochę do siebie, trochę do was, bo ja to gadam do siebie teraz. W sensie do komórki swojej gadam. To jest moja komórka. Cześć komórka. A wy potem sobie możecie go posłuchać. Ale tak zagadam do siebie. Może też, znaczy jak będziecie robili to na przystanku autobusowym, to ludzie się będą na was dziwnie patrzeć, ale może warto by było czasami pogadać do samego siebie na głos. Bo tak jak mówiłem, ja na samym początku, ja miałem to, dzisiaj sobie o tym myślałem troszeczkę, że tak powiem to, tamto, tak tam myśl z tego wynika. Jakby, jak, ale jak zacząłem to werbalizować, jak zacząłem o tym mówić, rzeczywiście używać aparatu mowy do tego, żeby to werbalizować, wyszło troszeczkę inaczej niż sobie to myślałem. Tak więc jeżeli będziecie werbalizować swoje problemy, Boże, jak się mądrze zrobiło, psycho... Co prawda taki disclaimer powinien być na początku. Nie jestem psychologiem, nie jestem terapeutą, nie jestem coachem. Ja sobie gadam, to jest, ja sobie mówię, ja sobie mówię rzeczy. Jestem jakimś panem w internecie, który sobie mówi rzeczy i wy możecie mnie słuchać, możecie mnie nie słuchać, na własną odpowiedzialność wszystko. Żebyście się zastanowili, moi drodzy, nad sobą, pogadali sobie sami ze sobą, jeżeli nie macie z kim, bo tak może być, że nie macie, znaczy nie to, że w ogóle nie macie z kim, że nie wiem, na jakimś odludziu mieszkacie, ale że nie macie akurat takiego kogoś w swojej, o, tak jakoś lepiej słuchać, takiego kogoś w swojej najbliższej e, okolicy, w swoim najbliższym otoczeniu, z kim moglibyście rzeczywiście szczerze w taki sposób pogadać. To pogadajcie ze sobą, ale na głos. Tak myślę, zamknijcie się w piwnicy z ogórkami, czy coś, idźcie do lasu. No nie wiem. Ja to, mi te gadanie do siebie sporo daje, powiem wam. I gadanie z innymi też. W ogóle te, te, te podcasty, nawet jeżeli czasami są, no są na najróżniejsze tematy, ale takie czasami trzeba sobie popierdolić troszeczkę, tak bez sensu. Gadanie ma sens. Jezus, muszę zmywarkę naprawić, strasznie hałasuje. Dobrze, to ja już dziękuję wam bardzo na dzisiaj. Bez ładu i składu, wyszło słabo jak zawsze, ale wam dziękuję. Dziękuję wam za to, że jesteście tutaj i dziękuję wam za to, że słuchacie tych podcastów. Dziękuję wszystkim wiernym fanom Mareła Porannego, który ostatnio, wiem, um, ukazuje się rzadko. Natomiast posłuchajcie, kochani, na dobre rzeczy trzeba długo czekać. Dlatego jeszcze długo będziecie czekać na jakiś dobry podcast na tym kanale, ale doczekajcie się w końcu kiedyś. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Pamiętajcie zalajkować, zaszerować, zakomentować w ogóle.
O rany? Wszystko róbcie. Szerujcie. W ogóle, o właśnie, taka jedna rzecz. Jeszcze taka jest jedna rzecz na koniec. Ja doskonale wiem, bo ja patrzę sobie na Facebooku i na YouTubie. siedemdziesiąt pięć procent osób subskrybujących albo lajkuj, albo mających zalajkowany mój fanpage na Facebooku to mężczyźni. Natomiast organoleptycznie stwierdzam, że większość lajków, a w szczególności komentarzy pochodzi od pań. Co oznacza, że panie po prostu nie lajkują mojego fanpage'a, nie subskrybują. Drogie panie, skoro panie tak lajkują i, i komentują, to niech panie zasubskrybują, a panowie jak już zasubskrybowali, zalajkowali, to niech coś czasem skomentują i w ogóle dołączą się do dyskusji, bo to są ważne rzeczy. Dobrze, już teraz już skończyłem. Mareł poranny, ja jestem Mareł, to jest poranek. Pozdrawiam.